Siemano, siemano, z tej strony Kuna i tak naprawdę robimy sobie pierwszy odcinek takiej miniserii moich inwestycji właśnie w naklejki Paris 2023 i także w naklejki z poprzednich majorów, bo jak wiecie, wróciłem do CS-a i chciałbym po prostu zacząć zbierać po prostu te wszystkie skiny, naklejki, żeby sobie je trzymać jak najdłużej i po prostu jak wejdzie już ten CS2, no to sprzedać z jak największym profitem. No i wymęczyłem Was troszkę filmikami właśnie z tymi naklejkami, które są tutaj w schowku, ale jak możecie teraz zobaczyć, moja inwestycja aktualnie polega na naklejkach MOUZ złotych. Jak wiecie, ze Sztokholmu one kosztują po 700 zł, no i postanowiłem, że po prostu jak mają taką wysoką cenę starsze naklejki, a wyglądają bardzo podobnie do tych, no to zainwestuję sobie w te naklejki. Jeszcze na moim głównym koncie mam dwie naklejki, to będzie jakieś 22 naklejki, 23 naklejki MOUZ Gold i jak tutaj możecie zobaczyć, dwie Fluxo jeszcze mam i jedną Face. Po prostu uważam, że inwestycja w złote naklejki to będzie bardzo dobra inwestycja i powiem Wam, że już na tym tak naprawdę wyszedłem na plus, bo teraz Wam przedstawię, ile na to wydałem i tak naprawdę ile te naklejki już są warte. No i tak, możecie zobaczyć, tutaj troszkę ze Sztokholmu spadły te naklejki, ale te MOUZ naprawdę bardzo dobrze się trzymają, bo jest to najdroższa złota naklejka z całego Paryża. No i jak widzicie, kapsułka dalej za złotówkę, a złota naklejka 143 zł, to jest naprawdę bardzo wysoka cena. No i ja tutaj sobie kupowałem po tak naprawdę od 110 do 115 zł. Jeszcze niżej gdzieś tutaj kupowałem te tak naprawdę złote naklejki dosyć wcześnie. Mogłem się szybciej po prostu ogarnąć z kupowaniem hologramowych naklejek, bo na pewno bym na tym lepiej wyszedł, bo te złote po prostu kupiłem dobrze. No i stwierdziłem, że będę same kupował złote, ale teraz bym jednak troszkę tych holów na tych i tak dalej kupił jakby po 10-12 zł, a teraz już są po 18. No i przyjmijmy tą cenę, że za 115 kupiłem 23 naklejki, czyli wydałem 2640 zł. No i teraz powiedzmy, ile te naklejki są warte, czyli zobaczmy sobie 143, najtańsza 143 razy 23, no to mamy powiedzmy jakieś 600 zł już zysku, przy czym minęły tak naprawdę może 2 tygodnie, no i dalej jest promocja, więc tak naprawdę to jest już zysk, przy czym tak naprawdę nic się nie zmieniło. No i cena cały czas rośnie, jak możecie zobaczyć tutaj. Oczywiście był ten pik taki tutaj w pewną niedzielę, nie wiem, co się stało, może ich było po prostu mało dropionych, no ale ogółem tutaj idziemy powoli po prostu w górę. No i Mam nadzieję, że ta cena po prostu tak pójdzie. Nie ma raczej żadnych powodów, żeby ona nagle spadła, ponieważ złote naklejki bardzo trudno się dropi, jak sami wiecie, jest bardzo na nie mała szansa. Więc w tym przypadku myślę, że ta cena jak już to pójdzie po prostu równo w prawo, a jak nie, to właśnie tak delikatnie pod skosem w górę. Myślę, że do 200 zł znowu dobijemy. Jak się skończy promocja, to myślę tak 250 lekko ta cena wybije. Napiszcie mi, jakie wy już macie zakupione naklejki, czy jeszcze czekacie, bo na pewno jest jeszcze czasu. Nie wiadomo, ile jeszcze ta promocja potrwa, może nawet miesiąc, może nawet 2 miesiące, więc myślę, że czasu jest, ale jak dobrze wiecie, jak promocja się nagle skończy, to może być szał na rynku i możecie już nie zdążyć kupić. Dzięki za oglądanie, do następnego i cześć!